Gość Radia Republika. Gość Radia Republika.
Witamy serdecznie, jest z nami pan poseł Jan Kanthak, Prawo i Sprawiedliwość. Czy się słyszymy?
Halo, halo.
Dzień dobry, słyszymy się. Dzień dobry, doskonale się.
Dzień dobry, dzień dobry, panie pośle. Jak tam dzisiaj humor z rana dopisuje?
No zwłaszcza, że ciekawe wieści napłynęły zza oceanu tej nocy właśnie.
Halo, halo. Oj, chyba nam zerwało w tej chwili połączenie. Halo, halo.
Słyszę teraz. Halo, halo.
O, jesteśmy, słyszymy się.
Halo, jesteśmy, tak, słyszymy się.
Tak, przepraszam, coś chyba z połączeniem.
Coś się...
Coś tam z połączeniem.
Dobrze, wracamy do rozmowy. Amerykańscy kongresmeni list wysłali do Komisji Europejskiej. Pytają o wolność słowa
Gość Radia Republika.
Tak, pytają o wolność słowa.
i antydemokratyczne działania rządu Donalda Tuska, no między innymi związane z groźbami zamknięcia telewizji Republika. Panie pośle, jak pan to skomentuje?
Tak, to prawda, jest wiele wątków poruszonych przez kongresmenów w piśmie do komisarza Unii Europejskiej. Poruszone są wątki też związane z polityką, z tym, jak wyglądało przesłuchiwanie świętej pamięci pani Barbary Skrzypek. Poruszana jest koncesja telewizji Republika. Wspominane jest również coś dla mnie zupełnie nowego, jeśli chodzi o ograniczanie wolności słowa na TikToku. Proszę zwrócić uwagę. Powiem szczerze, koresponduje to z moimi odczuciami. Ja też często nagrywam filmiki na platformy społecznościowe i w ostatnim czasie TikTok usunął mój filmik poświęcony linii zdrady Tuska. Film miał ponad 500 tysięcy wyświetleń, bardzo mocno się wybił. No i pod byle pretekstem, w zasadzie pod fałszywym pretekstem, że rzekomo była to manipulacja i kłamstwo. Film, powtórzę, dotyczył linii zdrady Tuska, został usunięty. No i dzisiaj czytamy, szanowni państwo, że kongresmeni właśnie poruszają, podnoszą temat związany z ograniczaniem wolności słowa przez polski rząd na TikToku. Także jest to dla mnie bomba atomowa, jeśli chodzi o to, jak wygląda wolność słowa i demokracja w Polsce.
No właśnie, co to znaczy? Bo to jest końcówka kampanii wyborczej, to ma bezpośredni kontekst oczywiście dla nas tutaj w Polsce, no ale to ma znaczenie również w polityce międzynarodowej. Jak pan to oceni?
To prawda, no panie redaktorze, w ogóle to oznacza, że rząd Donalda Tuska staje się takim pariasem. Europejscy przywódcy dostrzegają i zagraniczni, amerykańscy teraz już dostrzegają metody i sposób działania rządu Donalda Tuska, że co innego ma w hasłach, jeśli chodzi o bycie uśmiechniętą Polską, otwartą, demokratyczną, a co innego, jeśli przychodzi co do czego i mamy patrzeć na czyny, a nie na słowa.
To Jeżeli o czynach mowa to i skutkach, to mamy też i dobre wiadomości, które ogłosił Karol Nawrocki.
No właśnie.
Departament Handlu no, rewiduje jakby usadowienie Polski w tym handlu.
W tym koszyku, powiedzmy, handlu chipami.
To prawda i to jest niezwykle, niezwykle, niezwykle ważne, biorąc pod uwagę szalejący rozwój sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja wchodzi w każdą dziedzinę życia i ograniczenie, które spotkało Polskę pod koniec administracji Joe Bidena, wtedy została podjęta decyzja dosłownie w ostatnich dniach prezydentury Joe Bidena o tym, żebyśmy trafili do drugiego koszyka państw, które mają jakiś dostęp do tych chipów, które są niezbędne w rozwoju sztucznej inteligencji, ale ten drugi koszyk to taka pułapka średniego rozwoju.
No, ale panie pośle, no przecież Karol Nawrocki jeszcze nie jest prezydentem, a już coś załatwił.
No właśnie, i Karol Nawrocki, który nie jest prezydentem, jedzie do Białego Domu, odbywa tam serię spotkań trwających 7,5 godziny i nagle Karol Nawrocki, proszę sobie wrócić pamięcią do konferencji, którą odbył przed Białym Domem. On o tym mówi wprost, że to jest jeden z ważniejszych tematów z jego perspektywy, przywrócenie polskiego statusu, jeśli chodzi o dostęp do chipów NVIDII, które są niezbędne w rozwoju sztucznej inteligencji. No i 2 tygodnie później mamy informację o tym, że administracja Donalda Trumpa zrewiduje tę decyzję. To jest dla nas niezwykle ważne, bo nie da się rozwijać sztucznej inteligencji, nie da się opierać nowych technologii o sztuczną inteligencję bez dostępu do procesorów, do tych mikrochipów NVIDII.
No chyba że się nazwie polską sztuczną inteligencję nazwie się Zielińska, ale to
Wspomniał pan wcześniej o tym, że szalejący rozwój sztucznej inteligencji. No faktycznie mamy szalejący rozwój sztucznej inteligencji w obozie rządowym i w całych mediach, prawda? Może dziwnej inteligencji, ale generalnie rzecz biorąc szalejący rozwój również hejtu, bo przecież właśnie w związku z tą wizytą w Stanach Zjednoczonych był Karol Nawrocki w sposób szalony po prostu hejtowany. Mówiono, że nic tam nie załatwił, że 8 sekund, przecież Dorota Sznep, Wysocka Sznep robiła jakieś takie...
pan marszałek Hołownia mówił, że sobie fotkę sobie cyknął, selfika z prezydentem Trumpem.
Tak, to było niezwykłe.
Jak oni sobie w ogóle radzą? Jak pan to ocenia? Jak sobie radzi obóz Trzaskowskiego z tymi Stanami Zjednoczonymi?
Oj, nie radzą sobie całkowicie. Ale nie tylko ze Stanami Zjednoczonymi, oni się całkowicie nie radzą. To jest zupełnie nowa dla nich rzeczywistość, w której Karol Nawrocki jedzie do Brukseli, spotyka się z Giorgią Meloni, spotyka się z Peterem Fialą, premierem Czech, spotyka się z George'em Simonem, który przyjeżdża specjalnie. Proszę Państwa, no proszę zwrócić uwagę, George Simon za 3 dni ma drugą turę wyborów w Rumunii, a ten człowiek pojawia się w Zabrzu na wiecu Karola Nawrockiego. To pokazuje, jak z perspektywy najprawdopodobniej przyszłego prezydenta Rumunii, jak ważne są relacje z Polską. Budowa tych sojuszy z Polską jako liczącym się liderem naszego regionu. To jest coś nieprawdopodobnego. I proszę zwrócić uwagę, jaka jest reakcja Tuska. Tusk dzisiaj pisze, że to jest polityk prorosyjski, co jest zupełną bzdurą i Tusk dokładnie uprawia taką samą dyplomację, jak w stosunku do Donalda Trumpa ją uprawiał. No, to jest człowiek nieodpowiedzialny.
No to chyba nie jest dyplomacja, przepraszam, wejdę w słowo.
No, to jest, no tak, no <laughs> oczywiście, no to jest, nawet nie powiem, że z przymrużeniem oka, to jest oczywiście antyteza, zaprzeczenie dyplomacji, ale to pokazuje, jaka panika.
<laughs>
No, mamy wybory za 3-4 dni w Rumunii, gdzie George Simon ma autostradę do zwycięstwa i bycia prezydentem Rumunii, a urzędujący premier go wyzywa tak, jak wyzywał Donalda Trumpa od prorosyjskich polityków.
Nadział się zresztą na fangę taką, na świetną odpowiedź.
To pokazuje na piękną ilustrację, kto tu jest prorosyjskim politykiem, prawda? No nie ma
Żółwiki, no ale to straszne to zdjęcie.
z obecnych polityków takich w tym głównym nurcie europejskim, a jednak no, trzeba jak urzędującego premiera, niezależnie kto by nim był, zaliczyć polskiego premiera do no, takich mainstreamowych polityków europejskich, no to nikt nie ma takich relacji z Władimirem Putinem, jakie ma Donald Tusk.
No więc jaki ma Donald Tusk?
No.
A jak mówimy o Tusku, to porozmawiajmy również o wice-Tusku, czyli o tym najbardziej, najbardziej opalonym kandydacie. <laughs> Przepraszam bardzo,
Pytanie czym? Pytanie czym?
pytanie, czym ja zresztą w pewnym momencie się zastanawiałem, czy to solarka, czy to jakieś są natryskowe takie, prawda? Wiadomo, że opalenizna może zadziałać na część elektoratu, więc opalony jest, ale...
Trzeba by było zapytać Sławomira Nitrasa, przypuszczam.
<laughs> Ale właśnie, porozmawiajmy w tej chwili o Trzaskowskim i o tym, czy rzeczywiście, no wcześniej mówiono, że to będzie kolejny kazus Komorowskiego, że się będzie ośmieszał i tak dalej, i początkowo powątpiewano, no ale w tej chwili już widać <laughs> gołym okiem niejako.
Bo oprócz tego, że...
W tej chwili niektórzy piszą, że przepraszają pana Bronisława Komorowskiego, że jednak chyba go wyjątkowo obrazili, że porównują Rafała Trzaskowskiego do Bronisława Komorowskiego. No tak, no taka jest rzeczywistość, ale trzeba pamiętać, że Bronisław Komorowski oczywiście miał taki sam parasol ochronny w postaci mediów, jak dzisiaj Rafał Trzaskowski, mówię o tych mediach głównego mentu, głównego nurtu.
Mhm.
Ale jednak Bronisława Komorowskiego obciążało 8 lat już rządów Platformy Obywatelskiej. Dzisiaj jest trochę inna sytuacja, trochę za krótko jeszcze chyba rządzi Donald Tusk, żeby takie odczucia wywoływał Rafał Trzaskowski jak Bronisław Komorowski 8 lat temu.
Owszem, owszem.
Więc jest to dla nas większe wyzwanie, jeśli chodzi o ukazywanie no, takich kompromitacji Rafała Trzaskowskiego. Oczywiście on rządzi w Warszawie.
Ale Rafał Trzaskowski, no właśnie, w Warszawie już rządzi już długo.
Każdy, kto mieszka, panie redaktorze, w Warszawie i no, jest otwarty na konstruktywne argumenty i ma otwarte oczy, a nie jest zaślepiony TVN-owską propagandą, no to każdy widzi, że to jest najgorszy, najgorszy prezydent Warszawy w historii. Wystarczy porozmawiać z taksówkarzami. Są ludzie, którzy bardzo często interesują się na bieżąco, co się dzieje w mieście, a szczególnie jeśli chodzi o infrastrukturę drogową. No to niezależnie od ich poglądów politycznych, niezależnie od tego, czy głosowaliby na lewicę, prawicę, czy na nie wiadomo co, to zawsze słowa krytyki wobec Rafała Trzaskowskiego padają w moich rozmowach z takimi z taksówkarzami.
Czy nie dzieje się...
Bo po prostu widzą, jak prowadzone są remonty, jak się modernizuje drogi, rozwala się w jednym momencie całe dzielnice Warszawy, które powoduje zatory, nieprzejezdność, nietrafione inwestycje, te oczywiście, o których Państwo ogólnopolsko słyszycie, typu szalet publiczny za 600 tysięcy, czy jajo gipsowe za kilkaset tysięcy.
Mhm. Mhm.
To są oczywiście takie ilustracje, prawda? Takie najbardziej...
Ale to, widzi pan, to, że się źle dzieje z kampanią Trzaskowskiego, widzą nie tylko jego przeciwnicy. Mam wrażenie... Halo, halo, czy się słyszymy? Halo, halo, czy się słyszymy? Chyba zerwało nam w tej chwili połączenie z panem posłem Kanthakiem.
Już jestem, już jestem.
O, jest.
O, jesteśmy. Panie pośle, mam wrażenie, że nie tylko przeciwnicy Trzaskowskiego widzą różne jego słabości, ale że to, że z kampanią Trzaskowskiego dzieje się źle, to jest również zapewne świadomość nie tylko sztabu, ale w ogóle obozu Koalicji Obywatelskiej. Ciekawy tekst w tygodniku Do Rzeczy Zuzanny Dąbrowskiej-Pieczyńskiej, co się dzieje z Trzaskowskim, i ona tutaj przytacza, a między innymi, to jest ciekawe, z Newsweeka wypowiedzi, z wnętrza Platformy, może ja przytoczę. Rafał wygląda na wyluzowanego, ale jest w nim ogromne napięcie, opowiada Newsweekowi ktoś z wnętrza Platformy. Albo piekło, albo niebo, nie ma innej możliwości, za nim jest tylko przepaść. Takie teksty, no i plus być może jakieś zastanawiania się, czy to dobrze, czy może Sikorski nie byłby tu mocniejszym kandydatem.
Nic dziwnego, że się poci.
Jak pan to ocenia, jak pan patrzy w tej chwili na te wszystkie słabości Trzaskowskiego i co pan myśli o tym, czy rzeczywiście panika jakaś w obozie Trzaskowskiego jest już?
No z pewnością widać olbrzymie rozedrganie. Jest obecnie emocjonalną galaretą Rafał Trzaskowski. Jeszcze myślę, pudrowane jest to przez panią psycholog, która była obecna w Końskich. Nie wiem, czy była obecna na Woronicza podczas debaty organizowanej przez nielegalną telewizję publiczną. No ale widać, że coś jest na rzeczy. Widać, że Rafał Trzaskowski ma świadomość, że drugie z rzędu przegrane wybory prezydenckie oznaczają de facto no, spadek z ekstraklasy. To spada się do drugiej lub trzeciej ligi. On już nigdy nie byłby w stanie odbudować swojej pozycji politycznej na zasadzie bycia wicetuskiem. No widać, bardzo mu odpowiada bycie wicetuskiem i bardzo walczy o to, żeby w dalszym ciągu tym wicetuskiem być. No a przegrana w wyborach spowoduje, że zostanie strącony do politycznego piekła pewnie ze swojej perspektywy. Także wie, że to jest gra na śmierć i życie. To jest też gra na śmierć i życie dla całego obozu Donalda Tuska. Oni mają świadomość, że tak jak w Zabrzu zostało przeprowadzone referendum przeciwko prezydent z nadania Platformy Obywatelskiej, tak Polacy wybory prezydenckie mogą potraktować dokładnie tak samo, jako referendum przeciwko rządowi koalicji 13 grudnia. No i wygrana Karola Nawrockiego spowodowałaby całkowicie nową dynamikę polityczną i tragedię dla tych ludzi, którzy no łamią bezpośrednio, bezczelnie prawo w Polsce, o czym mówiliśmy też na początku programu, zauważają to amerykańscy kongresmeni.
No właśnie, łamią prawo również w ten sposób, że wyciągają z teczek rzekome kompromaty na Karola Nawrockiego, rozkręcili kwestię mieszkań, no i chyba, jak to się mówi w rolnictwie, weszli na grabie.
Dokładnie.
<laughs> No bo tu jest kwestia, po pierwsze Marszałkowskiej 66. Cała kamienica w centrum, w ścisłym centrum Warszawy, wykwaterowano lokatorów, no i oni już nie wrócą do tych mieszkań.
Tak, i tu mamy do czynienia z sytuacjami podejmowania decyzji jako polityka, jako osoby publicznej, bo zwróćmy uwagę, że ma to związek z pełnieniem funkcji prezydenta przez Rafała Trzaskowskiego. No widzimy całkowity brak empatii z punktu widzenia takiego ludzkiego przez Rafała Trzaskowskiego. Pozbawianie ludzi pod zupełnie innym pretekstem lokalu w miejscu, w którym żyją nawet pokoleniami, bo słyszałem wypowiedź jednej pani, której babcia chyba już mieszkała w tej kamienicy i pod pretekstem remontu pozbawiać ich tego możliwości powrotu później, bo się okazuje, że żaden remont, tylko kamienica stoi nieruszona, a będzie sprzedana deweloperom.
Mhm.
No to pokazuje też bardzo ścisłe relacje, związki środowiska Platformy Obywatelskiej z deweloperami. No przecież to nie jest przypadek. W każdym mieście wojewódzkim, gdzie rządzi prezydent powiązany z Platformą Obywatelską, te same patologiczne przykłady można znaleźć właśnie tych niezdrowych związków, tego, że później deweloperzy płacą bezpośrednio wprost na kampanie wyborcze polityków Platformy Obywatelskiej. A możemy sobie wyobrazić, jaka jest skala wpłacania, czy opłacania, czy finansowania działalności czy kampanii przez tych deweloperów nie wprost, niejasnej, nieprzejrzystej, a taka jest na pewno z pewnością ta skala olbrzymia. Więc rzeczywiście temat mieszkań, no panie redaktorze, no
Bo jest jeszcze kwestia tego dziecka sześcioletniego, któremu Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy złożył pozew o eksmisję i mówi, że to nie on, tylko to jest sąd się tym zajmuje.
pozew, tak, pozew na urodziny. Tak, no tak. <laughs> To pokazuje, że Rafał Trzaskowski potrafi kłamać bez mrugnięcia okiem, potrafi zmieniać swój pogląd jak chorągiewka, dopóki nie zostanie dociśnięty, a na tej debacie nie był dociśnięty, bo nie było takiej możliwości w związku z regulaminem. No jak można powiedzieć, że sąd, skoro żeby sąd się czymś zajął, to trzeba najpierw sprawę skierować do sądu, a sprawę skierował do sądu powód, czyli Warszawa, czyli Rafał Trzaskowski. No i to pokazuje skalę tego zakłamania, manipulowania opinią publiczną.
Niestety. I skalę również chwytów po prostu niemoralnych.
Dokładnie.
Mamy wybory, mamy szczyt kampanii wyborczej, za chwilę dosłownie będą wybory prezydenckie i obserwujemy no, już najbrudniejsze z brudnych chwytów i granie po prostu zwykłymi ludźmi, bo to jest jeszcze w tym wszystkim potworne. Choćby, zwróćmy uwagę, nawet to ujawnienie danych osobowych pana Jerzego, DPS-u, to konto bankowe. Tu po prostu nie liczą się z ludźmi politycy, by po prostu...
To znaczy po trupach do celu. To no.
Ale panie redaktorze, szanowni państwo, no zwróćmy sobie uwagę, że za każdym razem, kiedy jesteśmy w okresie chwilę przed wyborami, to Platforma Obywatelska stosuje zawsze ten sam myk.
Mhm.
W 2007 roku wykorzystano sprawę pani Sawickiej, która miała przyjmować łapówkę i wykreowano ją jako ofiarę i mówi się do dziś wśród takich dysput politologicznych, że na tym case'ie, na tej sprawie Platforma tak naprawdę zdobyła władzę w 2007 roku, bo udało się wytworzyć całkowicie sztucznie wykreowaną atmosferę jakiejś grozy, że ten PiS to będzie wszystkich wsadzał do więzień. No ja pamiętam, ja miałem wtedy 16 lat, ale dokładnie pamiętam, jaka atmosfera towarzyszyła tym wyborom. I tak jakbyśmy prześledzili, to każde wybory w ten sposób taki nieuczciwy wytwarzana jest atmosfera tylko dlatego, żeby pomóc Platformie Obywatelskiej. No, sięgając wstecz, no, pamiętamy sprawę tej pani Joanny z Krakowa, którą później porzucono, w ogóle się do niej nie przyznano, nawet jej nie zaproszono na marsz, który był na jej cześć, którą Donald Tusk zapowiedział. To też miała być ta emocja, która miała.
Wcześniej pani Jarucka
Wcześniej pani Jarucka, to jeszcze jest dużo wstecz.
i Włodzimierz Cimoszewicz, tak.
Tak. Też próba ingerowania w nastroje i przecież doprowadzenie do tego, że jeden z głównych kontrkandydatów Donalda Tuska musiał się wycofać z wyścigu wyborczego. Przypomnijmy aferę wizową, która też miała bezpośredni wpływ na rezultat wyborów w 2023 roku.
Przypomnijmy sprawę pedofila z 2020 roku, kiedy próbowano wpłynąć na podejście, stosunek do prezydenta Andrzeja Dudy, do całej jego pięcioletniej prezydentury, próbowano ją przedstawiać przez pryzmat całkowicie wydumanej afery, która dzięki wsparciu mediów udało się wytworzyć atmosferę, jakby to było coś
No właśnie.
Panie pośle, to co nas czeka?
przerażającego.
Co nas czeka jeszcze w tym tygodniu, bo to po kilka dni ostatnia
Także widzą Państwo na tych,
prosta do wyborów. Co nas jeszcze czeka? Czy wygenerują jakiś film, nie wiem, przez sztuczną inteligencję, o której rozmawialiśmy?
panie redaktorze, tak jak powiedziałem,
Czego możemy się spodziewać?
myślę, że tylko wyobraźnia nas może ograniczyć, czego można się po tych ludziach spodziewać. Biorąc pod uwagę to, co powiedziałem w trakcie naszej rozmowy, że to jest dla nich walka na śmierć i życie, można spodziewać się fałszywek, kreowania sztucznie wygenerowanych, tak jak pan redaktor wspomniał, filmików przez AI. Przecież to wszystko się dzieje. Przecież dzisiaj opłacane są jakieś strony krzaki, nie wiadomo skąd, nie wiadomo za jakie pieniądze. Podana firma ma dziurę w ziemi, nie ma w ogóle budynku, gdzie niby mieściłaby się ta firma opłacająca setkami tysięcy złotych w ciągu tygodnia, setki tysięcy złotych w ciągu tygodnia, żeby promować jakąś firmę, jakąś stronę krzak, która ma atakować Sławomira Mentzena i Karola Nawrockiego. Oni nie cofną się przed niczym. Tu chodzi tylko o to, żeby opinia publiczna była inteligentna i widziała, jaka jest skala i o co w tej grze chodzi.
No właśnie i to jest chyba clue tego wszystkiego, to co pan poseł powiedział, opinia publiczna, żeby widziała. Opinia publiczna, czyli po prostu właśnie zwykli ludzie, to o czym mówiliśmy, to nimi się gra w tej kampanii, do nich są wymierzone te wszystkie brudne chwyty, to AI, wykorzystywanie tej brudnej kasy, te Facebooki, TikToki, cała ta brudna kampania, która jest robiona, jest wymierzona w tych ludzi, żeby nimi zmanipulować.
Dokładnie.
Ale jednak ludzie w Polsce mają dużo zdrowego rozsądku, będą to czuć i miejmy nadzieję, że w tych wyborach zagłosują po prostu nie tylko właśnie sercem, ale zagłosują mądrze, z głową.
Musimy kończyć.
Musimy kończyć.
Naszym gościem był pan poseł Jan Kanthak, Prawo i
Połączyło się. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za rozmowę. Bądźmy mądrzy. W Stanach Zjednoczonych też naród amerykański się nie dał w ten sposób oszukać i wybrał po swojemu.
Zdaje się, że w Rumunii również wybierze podobnie.
Dokładnie, dokładnie.
A zatem z optymizmem czekamy na niedzielę 7:28 w Radio Republika.
Gość Radia Republika.